Witam, meldunek śniadaniowy. Na śniadanie będzie owsianeczka. Tutaj są borówki sto dwadzieścia pięć, połówka twarogu i jeden banan. To wszystko wrzucam tutaj do miski, polewam miodem i jest topka. Tak się prezentuje efekt finalny. Do tego wleci jeszcze pięć gramów kreatyny, witamina D trzy i omega trzy z dwie trzy kapsułki. I teraz coś, co ja robię, to jest medytacja. Jest dużo mylnych skojarzeń z medytacją, że jest to jakieś nie wiadomo co, ale jest to po prostu takie zajebiste narzędzie, które może pomóc na przykład z overthinkowaniem, z naszymi myślami. A nasze myśli ogólnie kształtują naszą rzeczywistość, bo tak naprawdę e, świat nie jest tym, czym jest, tylko jest tym, kim my jesteśmy i tak jak my go postrzegamy. Więc jeśli masz na przykład w głowie, że świat jest przyjaznym miejscem, jest super, odczuwasz dużo radości z życia, to będziesz widział więcej tej radości, bo po prostu twój mózg się na tym koncentruje. Fajny cytat ostatnio słyszałem, który leciał mniej więcej w ten sposób. Świat nie jest tym, czym jest, tylko jest tym, kim my jesteśmy. To, co wewnątrz, wychodzi na zewnątrz. Jeśli w głowie będziesz miał jakieś tam przekonania, to rzeczywistość będzie to odbijać, jak lustro. Jeśli stoisz przed lustrem i stoisz z taką miną, to lustro będzie odbijało to samo, a jeśli stoisz przed lustrem z taką miną, to lustro też będzie odbijało to samo. I tak jest właśnie z wszechświatem. Tacy, jacy my jesteśmy, tak wszechświat i to, co wszystko, co nas otacza, to odbija. Więc w skrócie wracając, medytacja pozwala nam kontrolować nasze myśli, naszą percepcję, a nasze myśli i nasza percepcja bezpośrednio tworzą naszą rzeczywistość, czyli wszystko dookoła. To jest wybitne, że kiedy nastawimy się odpowiednio na ten dzień, nastawimy swoje priorytety na to, co chcemy osiągnąć i tak dalej, to wstępuje nas taka odpowiednia energia, bo jeśli tego nie robimy, to tak jakby świat dookoła nas kształtuje, a wiemy, że na przykład social media i tak dalej są nastawione negatywnie, bo zwracamy bardziej uwagę na negatywne rzeczy, potem odbieramy naszą rzeczywistość negatywnie i to się nakręca taka spirala. A kiedy złapiemy to i nastawimy na to tak, jak my chcemy, bo może my chcemy negatywnie, nie wiadomo, nie znam się. Ja nie chcę negatywnie, ja wolę pozytywnie, radośnie, spokojnie, więc tak się nastawiam i tak tworzę swoją rzeczywistość. Teraz będę cisnął e, robić trening biegowy z rozpiski klubowej, także widzimy się. Ogólnie tak jak sobie liczyłem, to powinienem się zmieścić w czterdziestu pięciu minutach około tym bieganiem. Mam tutaj opaskę do mierzenia tętna, bo muszę biegać w dwóch różnych strefach i potem zrobię to sobie na, sobie na... Potem na koniec zrobię sobie tylko jeszcze rozbieganie. Tu mam takie schody też, więc chciałem zrobić sobie parę podbiegów pod te schody do góry. I to tak naprawdę tyle. Jestem na przedostatniej serii, właśnie skończyłem, teraz jest dwie minuty pięćdziesiąt procent tętna maksymalnego i fajnie łapię ten zegarek, fajnie mierzy, pomimo tego, że ma już swoje lata. I fajną rzecz, którą robię, nie wzięcie słuchawek i muzyki.
A teraz jestem taki obecny i fajnie, bo można się tak wyciszyć, taki zrobić sobie dla siebie czas przy okazji tego biegania i fajnie to oddaję. Skończone, zrobiłem jeszcze dziesięć sprintów i teraz lekkie rozbieganie i do domu. Jeśli robisz coś codziennie, czyli siedem dni w tygodniu, to już jest zajebiście, bo wyrabiasz sobie lepszy nawyk, ale zobacz też na to, że jeżeli robisz to na pięćdziesiąt procent, czyli nie robisz to na maksa, to jest tak, jakbyś to robił przez trzy i pół dnia, no bo pięćdziesiąt procent razy siedem daje trzy i pół, czyli trzy i pół dnia marnujesz, pomimo to, że wkładasz ten wysiłek, żeby robić to codziennie. I teraz nie mówię o tym, że zawsze musi ci idealnie wychodzić i zawsze musisz mieć najlepsze wyniki, bo to jest, wydaje mi się, że niemożliwe albo mało prawdopodobne. Chodzi o to, żeby za każdym razem pamiętać o tym, żeby dać od siebie maksa i odłączyć się totalnie od tego wyniku, bo nad wynikami tak naprawdę nie mamy kontroli. My mamy kontrolę nad całym procesem, więc jeśli siedem dni w tygodniu będziemy coś robić i będziemy robić to na maksa, na sto procent, tak jak potrafimy i tak jak trzeba, tak jak wymaga od tego nasza sytuacja, bo na przykład jeśli masz założenie, że będziesz biegał pięć razy w tygodniu na maksa, a dwa dni będą bardziej regeneracyjne i ty będziesz nawet te regeneracyjne dni biegał na maksa i się zajeżdżał, to to nie jest robienie tego, co potrzeba. Robienie tego, co potrzeba, to jest bieganie na maksa w te pięć dni i ten maks w te dni regeneracyjne to jest właśnie tempo regeneracyjne. Nie należy tego mylić, to należy właśnie robić zawsze to, co trzeba, zawsze tak jak trzeba, czyli robiąc tak jak trzeba, tak naprawdę robimy to na maksa. Podsumowując, siedem dni, jeśli robimy wszystko tak jak trzeba zrobić, odłączając się od wyniku, bo nie mamy nad nim kontroli, mamy kontrolę tylko nad tym, co zrobimy. Kontrolując to, co właśnie zrobimy, dostajemy najlepsze wyniki. A robiąc to już zobacz, że na siedemdziesiąt pięć procent to masz trzy czwarte z siedmiu dni, na pięćdziesiąt procent to masz trzy i pół dnia aż zmarnowane, a i tak codziennie wkładasz w to pracę, więc osoba, która zrobi to przez cztery dni na maksa i te trzy dni by nic nie robiła, ma lepsze wyniki od ciebie robiącego to przez siedem dni na pięćdziesiąt procent. Więc tak, aby wyprzedzić właśnie wszystkich i zdobyć najlepsze wyniki, trzeba robić przez cały czas z odpowiednim podejściem, w odpowiedniej postawie, czyli tego, że robię tak jak trzeba, odłączam się od wyniku i potem cieszę się rezultatami, bo one nagle przychodzą. Zakończymy wszystko tak jak widać. Tam są pieczone ziemniaki z piekarnika, trochę oliwy i cztery jajka sadzone z cebulą. Dostarczy mi to wszystko, czego potrzebuję. Tam węgle jest białko, są wartościowe tłuszcze. Tak to właśnie wygląda.